No, w związku z tym, że jakby w rodzinie alkoholowej panują takie trzy zasady: nie mów, nie ufaj i nie czuj.
Mhm.
No bo jak będziesz mówił, to będziesz mówił o trudnych rzeczach dla rodziny. Jak będziesz czuł, to będzie cię bolało. Jak będziesz ufał, to zostaniesz zawiedziony. Jakby osoby, które wychowują się, dzieci, które wychowują się w tej rodzinie, wykształcają w sobie pewne cechy, żeby przetrwać ten trudny czas.
Mhm.
Nie mogą liczyć na pomoc matki, ojca, czyli dla siebie najważniejszych osób.
Mhm.
W życiu dorosłym mają brak zaufania do innych osób, w związku z tym mają też trudność do wchodzenia w związki. Jeżeli wchodzą, to są to zazwyczaj krótkotrwałe związki i powierzchowne.
Mhm.
Szybko się wycofują z relacji. Osoby z syndromem DDA mają także lęk przed uczuciami, dlatego że uczucia w dzieciństwie były nieważne.
Mhm.
Jakby nikt nie pytał się o ich stan, tak naprawdę jakby w związku z tym, że osoba uzależniona zajmowała najwięcej miejsca w domu, uczucia dzieci nie były w ogóle ważne. Jak je odczuwały, to odczuwały je w samotności, nie dzieląc się z nikim, dlatego że było to dla większości nieważne albo zbyt trudne.
Mhm.
Osoby dorosłe już z syndromem DDA mają kłopot w relacjach w ogóle.
Mhm.
Jeżeli chodzi o znajomości, przyjaźnie, bardzo trudno im wejść w taką relację z obaw.
Mhm.
Z powodu braku zaufania, obaw, niepewności.
Czy osoby w takim razie z syndromem DDA po takiej terapii mają szansę na udane związki, udane relacje?
No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. I ja mam takie poczucie, że to się szybko dosyć dzieje. Jak przełamią swoje lęki na temat własnych uczuć i ich przeżywania, to to się zaczyna szybko dziać, ale oczywiście wymaga dużo ich energii do zmiany.
Świetnie. Mhm.